Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo jeden Belzebub. I dzisiaj yy, będziemy... Yy, pokonamy Garbada, tak myślę. I tu dokończymy eksplorację, pohandlujemy. Ten odcinek też nie będzie bardzo krótszy od poprzedniego. A może będzie, ale po prostu nieznacznie.
Now where would I put this?
Skullcap to gold.
Now where would I put this?
A, nie mogłem cloaka, ani tego health Red Leather Amo Armora. Level. Popatrzmy. Dodamy w Dexterity, Strength. Mam. A, Vitality na razie damy i wracamy do miasta. Wszystko to sobie uprzątniemy na spokojnie. I wrócimy i czasu będzie dużo. Dużo, dużo.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Pohandlujemy z Deckardem Cainem.
Well, what can I do for you?
Tak będzie. Pohandlujemy z tym. Z panem. Dwa do siły i to, a to jest pięć do magii, resist lightning. A obrażenie to może to będzie fast. Very fast zostawimy. To nie tutaj. pięć do vitality, to nam się przyda. Kosztem pancerza. A tu? To mamy, to możemy już spokojnie sprzedać. A, to na pewno wywalamy. To tam jest pasek lepszy, a no chyba nie będzie miał więcej niż dwie dziurki. Trzy, chyba trzy jest najwięcej. Tu nie mamy tyle kasy, to byśmy kupili, ale też szkoda kasy, tylko jeden do Dexterity. pięć do magii, waypoint, broń, waypoint. Strength będziemy dodali później i inne rzeczy. Na razie zmieniamy mieczyk. Ale zaraz jeszcze zobaczę. Przejdziemy się, ale A, C. Mamy osiem, czternaście, jedenaście, czternaście. Siła jest zwiększona. No bym wolał to. To by tu sobie poczekało, tak ciągle tamto naprawić, to kiepsko.
A może lepiej tamto w końcu. Nie wiem, to strasznie duża naprawa kosztuje. Zobaczmy ile tutaj. A gdzie jest? Griswold tutaj był. Zobaczymy, ile tu naprawa kosztuje. Nie dowiedziałem się w końcu. Na razie tyle. Ale chyba taniej niż tam. To trzysta dziewięćdziesiąt bym popatrzył sobie. Czy to by były już trzy? Trzy są, o. Czyli dobrze, zmieniamy. Tu nasycenia żadnego nie ma. Kupujemy miksturki.
What ails you, my friend?
U Hildena. W ostatniej będzie mana. Od góry do dołu. Dużo. I tu posprzedajemy. Tam też dużo. I tu z wszystkim się uporamy. Dopiero kilka minutek, niecałe pięć. Handel będzie chyba na początku i na końcu. Do Wirta złodzieja nie pójdziemy, mamy za mało kasy. Tylko sześć tysięcy, ale tu trochę się odzyska. Może różdżka z pięć tysięcy będzie kosztowała. Tu jest, zapomniałem powiedzieć, w jakim to odcinku, tu jest tylko jeden akt jakby.
I sense a soul in search of answers.
A to miałem sobie zostawić. To miałem sprzedać. Co miałem jeszcze sprzedać? Identyfikację. Viking Town Portal, Town Portal, Town Portal, Town Portal zostawiamy. Many więcej mi nie trzeba. Jeszcze ze dwie miksturki. Miejsce się zrobi. To idziemy wyrzucić, co mamy do skrzynki. O, księgi będą w trzeciej zakładce. Albo nie, to razem z przedmiotami zwiększającymi magię. Będzie. Od razu. O! Coś się lekko zacina. Albo mi się wydaje. Skrzynia. Gdzie są przedmioty zwiększające magię? Dwójka to te złe, jeden to zwiększające magię.
I can't use this yet.
Nie mogę. Cztery do siły. Trzy do tego. Dwa do wszystkich atrybutów. A tu? Tylko dwa punkty mogę zmienić, to pewnie się nie uda. S C. Magia dwadzieścia, to nie uda się. dwadzieścia osiem. Tu na trójce, na czwórce nic nie ma, na trójce.
I can't use this yet.
A, o tak. I kiedyś tam je przeczytamy, jak będziemy dawali w magię, jeśli będziemy już mieli wszystko, wszystkiego pod dostatkiem. Idziemy z powrotem.
Zmieniam tu na lightning, level drugi. Zaklęcia. Zbieramy wszystko, na co nie było miejsca wcześniej.
I have no... I can't carry any more.
Tylko teraz trzeba ładnie modelować tu, żeby na księgę i na broń jeszcze miejsce było. I dobrze. Czym czy tą bronią będzie tak źle szło? Jak tamtą. Nawet ma obrażenia. Podobnie idzie. Nie widzę, kto, kto strzela z przodu. O, widzę. Obaliłem tu gdzieś. Nie, tu gdzieś. Nie udało się, jeszcze strzela.
All praises to Diablo.
A to tylko takie księgi fabularne i trzeba ich czytać. To nie jest na odblokowywanie questów. Ale na hita wszystko pada. To mocno. Skrzynka medium. trzysta chyba czterdzieści gold albo trzydzieści cztery, nie patrzyłem. Idziemy w tą stronę.
I can't get there from here. I can't get there from here.
Tak się chcę ładnie ustawić.
Not enough mana.
No, no, not enough mana. Do, dopiero wypiłem. No i teraz już doatakujemy ręcznie. I gotowe. Full mana potions, kasa. Healing. Tych nie będziemy patrzeć.
I have no room.
E, Frost Shard Book. Zostawiłem miejsce jako miksturka. Przykrywa. Frost Shard. Nauczmy się może. To, co nie kupujemy, to się będziemy uczyć. A i tu, żeby nie marnować, może tak? O, pękłem prawie. O, cloak żółty.
Now where would I put this?
O, bardzo dużo rzeczy, prawie bym padł. O, cloak to co to? A, nakrycie. A, to co nie ma pancerza, to mi się nie podoba. Spiked Club. I nie mamy miejsca. Zaraz jak coś nam wypadnie, wracamy się ponownie.
Zaraz się po prostu wrócimy jeszcze raz, bez kupna już many. Tylko żeby rzeczy sprzedać. Tu jest otwarty serkowa, no to idziemy do miasta. Jest siedem minut czy trzynaście odcinek trwa. A nawet może niecałe dziesięć. Właśnie.
Hello, my friend.
Identyfikujemy wszystko.
Stay a while and listen.
Idziemy do Gridworlda, który jest tutaj. Nigdzie nie poszedł.
Well, what can I do for you?
Tak, trzy do Vitality. To jest słabsze od tego, co mamy. cztery do Dexterity i różne rzeczy. High Durality, wysoka. Od dwóch do czterech do sześciu damage'a, sześć, sześć to dwanaście, my mamy jedenaście, nie? Minus cztery do Vitality to tam. To możemy sprzedać, mimo że ma jedną statystykę niżej. A tych na razie nie, pięć do magii niepotrzebne nam. dziewięć do magii to mocne, to od dwóch do sześciu. cztery do Dexterity hit pointsy by nam spadły, no ale może będzie trzeba. Więc to na razie zostawimy. Szkoda, że to, a nie jakaś broń dobra. To pierwsza strona dobrych rzeczy. A na drugiej mamy to. Mamy dużo mikstur życia, nie będziemy szli. Napijemy się szybko. I wracamy z powrotem. I okej.
I can't get there from here.
A mana. O, jest nam tyle. Jeden nam nic nie zrobi. A raksy wziąłem źle, zaraz wyrzucę. Może mniejsze yy, obrażenia, ale mi się jakoś lepiej tę gra, bo nie odrzuca, nie trzeba tych przeciwników gdzieś szukać. Jeszcze będzie trzeba, pomimo że w magię, ale to dopiero później na pewno będzie trzeba teraz dać w siłę albo w zręczność. Idziemy do Garbada jeszcze. A jeszcze tu zejdziemy szybko, bo nie wiem, czy tam byliśmy. Chyba byliśmy otwarte, a może tam... Nie, byliśmy, byliśmy. Zejdziemy, nie szkodzi.
To jest czwarty level. Punkt nawigacyjny był. Tu nie ma żadnych zabudowań. Nigdzie się nie idzie. A po czwartym załatwimy sobie na drugim rzeźnika i na trzecim Leoryka. Później dopiero zejdziemy na ten piąty level. Nic tu nie ma, idziemy z powrotem do Garbada. To jest na samym końcu. Wstawimy tu na, na wszelki wypadek lightning. Tu są wszystkie miksturki. Tu jeszcze beczki zostawiłem. To nie zajdę, tu skrzynkę. Niechlujnie to wyeksplorowałem. Gotowe. Regeneracja życia i Garbad. Zobaczymy, czy, go, czy z ręki mi się go uda załatwić. Na pewno tu sobie może przyłożymy. Knockback. Żeby tu było łatwiej.
This too good for you. Very powerful. You want, you take.
Już. Ale Garbad ciężki. On mobilny coś strasznie.
Not enough mana.
A, nie można go tym rozwalić. Trzeba będzie ogniem, a ja spróbuję tym. A, w końcu go rozwalimy. Myślałem, że będzie o wiele trudniej. Miksturek dużo, mamy dużo szans na to będzie. Oj! Szybko, bo on się regeneruje. I spróbujemy go zaatakować. Najgorsza ta jego seria obrotowców.
I'm not impressed.
Koniec. Spiked Club. O takie coś. Zidentyfikujemy to teraz. Życie sobie uzupełnimy. Jak? Nie poszło aż tak źle. To tu powinno być i to wszystko uzupełnimy. Wracamy. Kupimy jeszcze tam portal, coś zobaczymy u Adri i tak odcinek minie. Tak to zrobimy.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
I co to za broń? Idziemy sprawdzić.
Well, what can I do for you?
Tak, a od dwóch do sześciu jeszcze jedenaście może być super. Zaraz ją sprawdzę, czy już w tym jest. Raczej nie. A zobaczymy C. Tak, ta do osiemnastu. A czekaj, wystarczy. Do czternastu daliśmy siłę. To do osiemnastu, to do dwudziestu trzech. Czyli tak, ale to pięć do magii dodaję. A, to ja tę książkę nie, nie przeczytam, bo tu będę dwa magii, to dwadzieścia siedem. Tak sobie zostawimy to na przedmiot zwiększający magię, to położymy tutaj. To sobie zostawimy do dwudziestu trzech obrażeń. I teraz możemy po prostu o to. Nie, nie wszystko, co ja zrobiłem, jeszcze to naprawiłem. Ile tu dwadzieścia z dwudziestu, tu dwadzieścia dwa z dwudziestu dwóch. Jest dobrze. Przedmiot zwiększający magię. trzy. jeden. Ile tu mamy? dwa do wszystkich atrybutów, czyli byśmy mieli dwadzieścia siedem magii. Gdzieś jeszcze jeden punkcik, ale nie ma. cztery do dexterity tylko dodaję. A tu cztery do dexterity. Co to byśmy wywalili? A może jeszcze coś? Nie, szabla, pięć do magii, trzy do siły i coś tam jeszcze rzeczy. A tu co jest? Tam dwa do siły, no ale to jest słabsze, to to też od razu za jednym zamachem. Kasy będzie bardzo dużo, może coś u Adri fajnego. Tu siedemset, tu tysiąc, już mamy około jedenaście tysięcy. Kupimy też życie i kierujemy się w stronę do Adri.
What ails you, my friend?
Yy, co to będzie? Czy trade items, czy nie? Yy, different trade items. Oby gotowe. Za dużo kasy? Nie, jeszcze dziesięć tysięcy ponad kupimy zwoje portalu i zakończymy ten odcinek. A w następnym, jak mówiłem, będą, będą, będą bossowie, czyli rzeźnik i król szkieletów. Zobaczymy, który z nich okaże się trudniejszym przeciwnikiem. Z bliska, bo z daleka nie mamy tak magii.
I sense a soul in search of answers.
A many jeszcze kupimy. Mana, mana, mana. Mana i mana i wystarczy. I teraz jeszcze Town Portal i Town Portal. I dość. Tu bym kupił jeszcze Lightning, no ale no, na razie nie trzeba nam.
Nie wiadomo, czy tyle magii będziemy mieli. A na ten level powinniśmy mieć. Może wezmę. trzy tysiące. Hmm. Firewall dwadzieścia siedem. Bym kupił to i to, no ale nie starczy mi kasy, czy sześć tysięcy, to kupię za trzy tysiące. No i to by był koniec odcinka. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!